Witam na kanale Akademia Grillowania. Dzisiaj Wam pokażę, jak ugrillować idealnego steka na kuchni Marroni Grills. Zaczynajmy! Wyróżniamy trzy najbardziej popularne części tuszy wołowej, które nadają się na steki. Z polędwicy to ta najbardziej delikatna i najwyżej ceniona, bo stanowi tylko 3% części masy ciała zwierzęcia. Z rostbefu praktycznie drugi najlepszy kawałek zaraz po polędwicy, bo posiada swoją marmurkowatą strukturę. I z antrykotu. Na tej części się głównie dzisiaj skupimy, ponieważ idealnie nadaje się na grillowanie. Oprócz części tuszy wołowej powinniśmy również wspomnieć o stopniach wysmażenia. Mamy 6 stopni wysmażenia. Blue, czyli stek obsmażony z każdej strony, w środku jest w pełni krwisty. Rare. Stek w całości jest krwisty, ale z zewnątrz jest dobrze obsmażony. Medium rare, czyli stek, który jest średnio krwisty. Medium, stek średnio wysmażony. Medium well, stek dobrze wysmażony. I well done, stek bardzo dobrze wysmażony. Przed rozpoczęciem grillowania musimy pamiętać, aby rozgrzać naszego grilla na odpowiednią temperaturę. Po 20 minutach temperatura powinna sięgać około 250 stopni Celsjusza. Zanim przystąpimy do kładzenia naszych steków na ruszt, musimy wcześniej dobrze go wyczyścić i posmarować go olejem. Przejdźmy zatem do przygotowania naszych steków. Każdy ze steków musi zostać dobrze popieprzony świeżo zmielonym pieprzem czarnym i posolony solą himalajską bądź morską z każdej strony. Kiedy steki mamy już przyprawione, zbijamy naszego steka w całość, aby na grillu mógł równomiernie dochodzić. Bądźcie ostrożni przy kładzeniu naszego steka na rozgrzany ruszt. Musimy stale kontrolować stopień wysmażenia mięsa przez jego dotykanie. Po około 30 sekundach smażenia z jednej strony obracamy stek o 45 stopni i smażymy kolejne 30 sekund. Robimy to w celu uzyskania efektu kratki na mięsie. Po czym go obracamy. Robimy to samo z drugą stroną mięsa. Jeśli stwierdzimy, że mięso jest gotowe, ściągamy je z rusztu i dajemy mu odpocząć około 5 minut. Bo gdybyśmy teraz rozkroili mięso, to cała krew by z niego wypłynęła i straciłby smak. Zobaczmy zatem, co z tego wyszło. Kroimy mięso bardzo delikatnie ostrym nożem, żeby go nie rozszarpać. Jak widać, pierwszy stek jest wysmażony na stopień medium rare. Stwierdzamy to po w miarę widocznej krwi w środku. Zatem drugi stek posiada już jej nieznaczną ilość i ten stek jest wysmażony na stopień medium. Życzę smacznego! Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji kanału.